Jo, jo, ziomeczki, z tej strony Cornelius, dzisiaj ze mną jest.
Predi, witam.
I to jest szybka zapowiedź przed Jest to Oszuste i to będzie pierwszy odcinek Jest to Oszuste. Lecimy do chłopaków. Oszust na trzech chłopakach i koledzy Prediego, myślę, że się nie złoszczą, bo będą na YouTubie.
E, no raczej nie.
To widzimy się już z ziomeczkami. Okej, widzimy się teraz, ale jeszcze bez chłopaków, bo chciałem nagrać coś takiego, że nie wiadomo, czy będą chłopaki we trójkę, czy po prostu będzie oszust na jednej osobie, ale zaraz się wszystkiego dowiemy. To widzimy się albo z chłopakami, albo z jednym panem. To ze dwóch.
Podpieprzyłem chomikowi rzeczy i będę budował. Koledze. Taki nick nieważny. Nie zdradzę szczegółów.
Wiem.
Run.
Znam go.
E, tu jest, tu jest gildia.
Tam?
Widziałem jego nick. Gdzie?
Gdzie?
Gdzie? Nie ma.
Tam jest, zepsute.
Ale z...
To nie jest gildia.
Zeksplor...
To jest jakiś...
Zeksplorowana. Zeksplorowana.
Chyba nie będą gadali. Gadają chyba ze sobą. Nie.
No raczej.
No dobra, trudno.
Natura ich do tego stworzyła. Do tego też, że byli downami.
Hmm.
Ale jak się rozmawiało, to nie było tak źle. No spoko. O, tam na dole może się wybuduje. Ej.
Czekajcie na mnie. E, coś robię.
No dobra, ja, ja czekam.
Ale co? Cicho, cicho. Niech to.
Gdzie jesteś?
Tu jestem.
Dobra. Bo byłeś za mną. A ja się patrzyłem tam.
No właśnie. Patrz, jak moje suwa. Chodź. Więc nie patrzcie kordów.
Dobra.
Ja tu robię tam gildię. Tu zrobię gildię. Ustawię sobie nawet... Nie, set homa nie wiem, czy co.
Ja nie mogę. E, trochę jesteś nieogar.
Co, bo blisko gildia.
Kto?
E, nie, z innego powodu. Ej, e, ej, widzisz to dziwny panie, e, co ma na przyniku?
No, gildię.
<laughs> Że, że jesteś już w gildii.
Web. A, to wiem. Ale to mogę przecież jego opuścić.
A,
A jak piszę?
no by um my.
Bum.
Bum, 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 bum. Du, du, du.
Hmm.
E, dobra. Nie mamy co robić.
Pożycz...
Ej, ej, ej.
Pożyczycie mi parę staków obsydianu?
Nie.
E, czekaj, ej, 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 ej. Ile zabiera to serduszek? I...
Nie chcę wiedzieć.
A, ile zabiera? No ja, ile to zabiera?
A ile to zabiera?
To pyzję.
A ile to?
Gówno.
Ta? Nic? A ten mieczyk?
A jest to oszuste.
Zero.
O.
<laughs>
Bo koksa zjadłeś.
Lol. Nic mi to nie zabiera.
Be- Będziesz na YouTubach, wiesz?
O, ale mam dobry secior.
Cieszysz, cieszysz się, że będziesz na YouTubach?
Aha, akurat. Chyba masz a... No.
Mam wszystko na ochronę.
Ej!
Osiem.
No my też mamy.
Ej, on ma jakiś...
Co? To, to mi nic nie zabieracie. Ale uciekam.
Ej, co to za knok?
No, strasznie. Niezłe haksy.
Ej, dawaj go, dojeżdżamy perełą.
O, je! A, szybko, szybko.
Obsuje się, obsuje się, dawaj, dawaj, dawaj tam.
The fuck. Jest, jest! No czego się zlagowałem? Ej, co to miało być?
No właśnie, no.
Co to za odrzut był?
No właśnie nie wiem, to nas to to nastasz tak... Co ja gadam? Nastasz... Nie, dobra, nieważne. Przejęzyczenie, sorry.
O, dobra, run, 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 run.
Czekaj.
Szybko. O, gildia.
Masz.
Matko. Nie.
Weź mnie łukiem, knoki.
Czekaj. Tylko czy trafię. Dobra, biega w kółko, dojadę, dojadę.
Nie, dobra.
No co to ma być? Nie lubię was bardzo.
Dojadę go.
Bardzo was nie lubię.
To fajnie, ale...
No, niszczycie mi seta weby.
Ej, pozdrów YouTube'a, okej?
No pozdrów.
Nie.
Powiedz, powiedz ile ma być lajków.
Tylko ma...
Zero.
To, nie, dobra. Ja...
Knok dajcie.
Za karę dodasz.
A? Run, run, run. Forest, run forest, run forest, szybko.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
A ciesz się, to dobra jakość mam tym razem, bo net teraz mam akurat dobry.
Nie. No strzel w niego.
Ale no...
Chociaż raz, żeby nie miał antylogoutu, dobra. Lecę perłą do niego. Dobra, no.
No serio! A już prawie.
Czekaj, jem koksa sobie. Dawaj go, knoknę cię teraz.
Dobra, knok.
Nie.
Knoki, knoki, o. Okej.
<laughs> Nienawidzę was bardzo.
Lep go tam.
Bardzo was nienawidzę.
To fajnie, ale nie no.
Nie trzeba, nie trzeba było wybierać kanionu. Okej, będzie w wodzie. Jest w wodzie, jest w wodzie, jest w wodzie. Okej, dobra, nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie.
Wyjdzie! <laughs> Fuck.
Dobra, lecę, lecę ci pomóc, lecę.
Dobra, czekaj, zrobimy może mu nóżki.
Wbijam do wody, do...
Nóżki, dobra, nóżki zrobimy.
No nie mogę bić! O jest!
Czekaj, czekaj.
Zakoblował się. Czekaj, czekaj. Kurde. Ej, nie, dobra, czekaj, czekaj chwilę. Dawaj go, jedziemy. Co to ma być? Nie, on z loga tam. Gdzie on jest? Pomóż mi. Dobra, z loga.
Zlogał.
Sorry. No.
Jest! Udało się! I przez was nie zapisałem set home'a.
Leszu jesteś. I, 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 jesteś Leszu.
Udało się.
No logać umiesz.
Tak, bo dwóch klepie w takim samym secie. Jeszcze mam do czynienia z królem P V P.
No i?
No, no uczciwe, brawo!
A gdzie on się wkopał, lol?
No to trzeba, no to trzeba... Trzeba się umieć klepać, a nie?
Dobra.
A trzeba mieć też downa, żebyście mieli takiego downa.
Dobra, fajny był oszust.
E, wo, e, mu, te, takie tylko...
Fajny oszust był, tylko trochę jesteś leszczem, ale okej.
No.
Ile ma być łapek? Powiedz, ile ma być łapek.
Dużo dislike'ów, pamiętać.
E, na serio nie słuchajcie go, tylko to jest, to jest kompletny idiota,
No.
No wzajemnie, wzajemnie.
więc la, laj, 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 la,
Japę zamknij, bo ja tu gadam.
Dziękuję, po prostu.
lajków ma być, dajcie się, wszystko ma być, dużo lajków, dużo subskrypcji, wy, nie odzywaj się już, ma, ma być, ma być dużo lajków,
Ma być zero lajków. Pocieszcie mnie. Piszcie komentarze.
Ty idioto, ty leszczu walony, cicho bądź, bo, bo zlogałeś. Ma być dużo lajków.
no. Bo cię wywalę z rozmowy.
Y... Już go wywaliłeś. Dobra, ma być, y, powiedzmy, że jeżeli będzie od razu trzy lajki, to wrzucam kolejnego oszusta.
Nie, sam się wywalę.
Może nie od razu, ale po jakiś, po jakimś czasie powinien być.
Po jakimś czasie. Więc komentujcie i subskrybujcie i komentujcie, więc...
Wtedy ma większą motywację. Komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie.
No.
Chodź się pożegnamy. Siemaneczko, tutaj był, był z nami Leszczu i był z nami Predi, który jest fajnym kolegą.
Cześć. Witam.
Pozdrawiam cię. A ten Leszczu tam gdzieś zlogał, później go i tak sklepiemy.
No.
Dziękuję za oszusta. Um, no. T X T powinno być w opisie, serwer też będzie w opisie. Ja byłem Cornelos, dzisiaj był ze mną.
Predi.
Jojo, ziomeczki. Siemaneczko i cześć.